Bez efektów. Nivea Cellular Luminous działa od pierwszego dnia.
Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestym szóstym odcinku z Minecrafta.
Redukcja przebarwień aż o siedemdziesiąt jeden procent.
Ym,
Dołącz do miliona kobiet. Wybierz Nivea Cellular Luminous.
na komórki.
Serum numer jeden.
Na telefony.
Wzmocnij efekt używając serum z kremem na noc dla podwójnej skuteczności przeciw przebarwieniom.
Ym, ale mi się ręka trzęsie.
Nivea Cellular Luminous. Jednolity koloryt i świetlista cera. Jaka jest
Słuchajcie, w tym odcinku poszukam wyjścia po prostu z tej jaskini. Ym, zapomniałem w ogóle kompletnie zobaczyć odcinka, dopiero mi się przypomniało akurat jak teraz, jak już Minecrafta włączałem i nagrywarkę, to mi się akurat przypomniało dopiero. Możecie nie wierzyć, ale taka, taka prawda. Ym, no i co? Oczywiście ym,
Teraz z routerem w niższej cenie. Plus wybierz swoje wszystko.
dzisiejsze, dzisiejsze odcinki nie będą trwały jakoś długo. No w sumie jeszcze krótsze będą niż wczorajsze. Będą trwały może po pięć cztery minuty tylko z Minecrafta. I jeszcze jeden horror show się pojawi. I ten film informacyjny. Z planami na jutro i może z czymś tam jeszcze. Może jutro też będę u ekipy, zobaczymy. Też jutro może coś nagram u ekipy.
Disney Plus.
A dzisiaj na pewno do ekipy nie pójdę, bo ich dzisiaj nie ma.
R R S O zero procent. Plus lider technologii pięć G prezentuje.
No i tak, i znowu to samo, czyli budowanie terenu, ale pasek mi się nie chce załadować. Już prawie dwie minuty od film odcinka.
I uznali, że on się
<sighs> Budowanie terenu.
Ale spoko, będziemy cię oglądać w internecie. W końcu mamy nawet tysiąc pięćset
Nie wiem, czy tu telewizor słyszycie, ale gra tutaj telewizor.
internetu, nawet tysiąc pięćset giga ekstra.
Ym, a też głośno nie chcę mówić, bo sam w domu nie jestem.
Na kartę. Wybierz swoje wszystko.
No i wiecie. No jaja to są po prostu, no. Co tu dużo mówić. Jaja jak berety z tym.
Bo już jest Disney Plus w Polsat Box. Hity filmowe, seriale dla całej rodziny.
O dobra, ładuje się. Ja naprawdę nie jestem w stanie tego zrozumieć. Czemu mam takie lagi w ogóle, nie? Na menu głównym nawet jak, nagry- jak nie nagrywam, mam sześćdziesiąt F P S-ów. Jak nagrywam w grze, mam kilka praktycznie, nie mam sześćdziesiąt, nawet, nawet nie dochodzi do dwudziestu. Mam mniej niż piętnaście.
dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolekcja na powrót do na sinsay kropka com.
Nawet mniej niż dwanaście. To jest niemożliwe po prostu.
Prezentuje.
Telefonu na raty. Taniego i dobrego. U nas jest tanio, a do tego zawsze stałe raty.
Dawaj szybciej.
Tanio i jeszcze stałe raty? Proszę zapakować. Biegusie! W Plusie zawsze stałe raty na smartfony pięć G. Gratis! Samsung Galaxy A trzydzieści trzy pięć G na raty zero procent, a do tego abonamenty dla bliskich za złotówkę miesięcznie z rabatami nawet przez piętnaście miesięcy. Plus. Wybierz swoje wszystko.
Minecraft Beta.
Siema, to Smolasty. Wejdź do gry i miksuj jak chcesz plecaki oraz buty od Adidas, Puma, Champion, Reebok, Fila, Converse i Vans. Tylko teraz druga para dowolnej marki aż czterdzieści procent taniej. Więcej info w sklepach C C C, aplikacji i na c c c kropka e u.
Nie wiem, słuchajcie, co zrealizuję w tym odcinku, więc
Pierwszego stania na głowie? Zakupy z drugiej ręki.
to będzie oczywiście wyjście z jaskini.
Odkryj fantastyczne modowe okazje przez apkę Vinted.
Ale pod kopem do góry, bo nie wiem, gdzie jest wyjście.
Chcesz w stylu?
Było wyjście, nagle zniknęło.
Wkrótce A z tej okazji w Lidlu niespodzianka, dwa plus jeden gratis.
Rozpłynęło się w powietrzu.
Wszystkie produkty marki Wydawczy, trzy w cenie dwóch. A winogrona jasne bezpestkowe pięćset gramów, czterdzieści trzy procent taniej, cztery czterdzieści dziewięć. Lidl, dwadzieścia lat wszystkiego najlepszego.
Ej, no jaja se robią ze mnie, no, że tak to wolno wszystko idzie. cztery minuty odcinka w ogóle.
Dystrybutor pasty Lacalut przeciwko parodontozie i krwawieniu dziąseł.
Nie, słuchajcie, to jest naprawdę, to jest, nie, to jest, mam dużo rzeczy do zmienienia w przyszłości. Nagrywarkę.
No, teraz ciekawe jestem, czy mój Paweł to zje.
Chcę zoptymalizować mój sprzęt.
No i tak będzie z tym kapuśniaczkiem.
Oczywiście ten, ten, na którym nagrywam. No i chcę zoptymalizować, no po prostu no sprzęt chcę. Nagrywarkę muszę zmienić. Program do montowania mam załatwiony, słuchajcie. Tamten jakiś błąd miałem i nie można nic zmontować. Tylko na nowym sprzęcie mam tą, ten program do montowania o nazwie KineMaster.
O pieczywie, no właśnie.
Skoro nie ma nawet piętki, trzeba ruszyć z kopyta.
Okej, zaraz wracam. Taram!
Włączamy spawarkę.
W ogóle fajnie to tło jest zaprojektowane, tak, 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 takie szaro-burę w ogóle, takie fajne.
Uwaga, teraz mierzę cebulę.
Młody, niedoświadczony mężczyzna, kawaler.
Lubię, lubię takie, lubię takie kolory, to mi się, to jest takie fajne
Czyli dobra
Nic więcej nie chcę mówić na ten temat.
klimaty są. Jak tak ciemno jest. No wiadomo, że czasami niektórzy wolą widno, ale ja na przykład wolę tak, jak jest taka idealna okazja, to tak ciemno, nie?
No ale jest. Jest, ja już nie żeberku.
Jak jest, to tak jest fajnie.
Żeberko jest
W ogóle siedemnasta już jest.
macie ochotę, to jak
Tutaj jest na
Dobra, spróbuję. Spróbuję, zobaczymy, czy jest dobrze gotowane.
godzina siedemnasta zero zero równa.
Powiem, że zupa była całkiem smaczna. Zupa dobra.
Oj.
A mięso? Zaraz zobaczymy. Jedyny minus było, były żeberka.
Ym, dobra, w końcu.
Nie powiem wam, że bardzo dobre, ale jestem przekonana, że to było mrożone. Wiecie dlaczego? Bo jest czerwone w środku, pomimo że jest bardzo ugotowane.
Picia akurat dzisiaj nie ma, bo nie mamy w ogóle picia u siebie.
Teraz najważniejsza część, przekąska.
Już jest siedemnasta jeden.
<laughs> Jesz? Jem wszystko.
Co w tym dobrego?
Najlepsza część mięsa. Naprawdę?
Między innymi.
No dobra.
Mamo.
O tato! I co teraz? Talerz wędkarza.
Jest sandacz i szczupak. To są, to jest filet.
Weź Dźwięku będzie.
Jest ryba tak w całości, to jest ogon.
A czemu nie?
Mhm.
Tu nie powinno być żadnej ości, tu na pewno nie ma ości, a tutaj będą delikatne ości.
Miała być bez ości, a okazało się... Ja się zawsze bał o... Nie ty
Całe dzieciństwo, całe lato to po prostu jadłam.
Dobra, idziemy do góry.
Dokładnie takie ryby przyrządzone.
Kopem.
Ości. Coś mam w gardle. Super nadawałoby y, głębi tej rybie, a tak to no po prostu smaczna oliwa.
Ajajaj.
Na jakim robisz?
Mąka żytnia jest najlepsza do ryb.
Na jaki olej najlepszy do ryby?
Crafting table, stół rzemieślniczy.
Nie wiem, jaki olej jest najlepszy, oliwa z oliwek może być.
Ryba powinna być mocno przyprawiona na kubki.
Działamy tego. Kill off.
Ja tak robię. Pokażę, jak ty robisz.
Coś tu się gotuje.
Może zanim się pokłócimy, to napijemy się w końcu, co wy na to?
Trzecie stąd wychodzę.
Tak, spotkanie, proszę bardzo. Pyk.
Zdrowie dentystów i baseballistów.
Że specjalnie tylko dla ciebie to robię, nie piję.
To co? Na drugą nogę jeszcze?
I na trzecią, rodzynkowa drożdżówka.
Pomimo tego, że miała rodzynki, ale była wyśmienita, była puszysta.
Oj, oj.
Powiem ci, że ciasto się wyszło chyba najlepiej.
Gdyby ryba była tym ciastem,
To miała.
No, naprawdę wkurza. Znaczy nie. O dobra, teraz mi już powiedzmy to się niszczenie nie.
Słodko. To może coś sobie pośpiewamy. Mhm. A czegoś też?
Dobra, trzeba...
No, pośpiewać. My zrobimy kolejny. O tak!
Nie ma.
No w sumie żwirem się podsadzę, czemu nie? Mam go trzynaście tam.
Piosenka piękna, na, powiedziałabym, że taka typowa właśnie dla kawalera, który nie może sobie znaleźć
Przez chwilę mi było zbugowane, że tam na górze było jasno, nie wiem czy widzieliście. Tak na pewno było do zobaczenia. Ej, ej, ej.
No to teraz czas na koncert.
Napał wydaje mi się być dosyć dobrym. Chyba go dobrze poczułam. Na początku zwróciłam uwagę na nakrycie stołu, które było dosyć ubogie. W pewnym momencie poczułam taki swoisty klimat,
Jest super. Aczkolwiek danie główne do wody, do, do
Ja to takie bloki to ja po, po, po wy, powykorzystuję sobie.
To chyba widać.
Może jego dania trzeba dopracować.
W takiej małej liczbie jak cztery, dwa, jeden. No nie, jednego nie miałem, miałem Miałem tylko dwa ziemi, dwie sztuki ziemi. I miałem jakiegoś blok w jednej sztuce. W jednej sztuce mam krzemień, mam kości, mam ten brukowany łupek, czyli ten blok taki ciekawy, którego zebrałem wczoraj, jak byłem u tajemniczego
Dzisiaj przygotuję obiad, który kojarzy mi się w stu procentach z moim domem.
Nie pasuje do domowej kuchni, powinna być nowoczesna.
człowieka i ogólnie u ekipy.
Pasuje mi ona do takiej zdrowej żywności, do podejścia ekologicznego.
Ale trochę tak się zastanawiam, czemu to jeszcze w ogóle... Szczerze, powinienem być już prawie na zewnątrz.
Młodzi ludzie też potrafią gotować.
Znaczy już powinienem być chyba na zewnątrz, nie wiem, jakoś tak dziw, dziwne wrażenie miałem.
Tradycji zapraszam
Ja bym z jakąś zaprawią galaretką.
Bramy trzynaście diorytu.
To nie nóżki są.
Ale nie, to dla Marty raczej nie pasuje, ale dla Jacka.
Dobra, jeszcze wyżej nie dokopię.
Jacek, nie znam. Nie wiem, Jacek, może to jest jej chłopak.
Jacek to, jak wiadomo, mój królik.
O!
Ja coś ty widzicie.
Ziemia.
Była trochę taka zmyłka. Mój tata ma na imię Jacek. I po prostu przy każdych świętach, przy każdych okazjach robił takie nóżki w galarecie.
Kurde no.
Ja tylko tacie pomagałam, a tym razem jest to mój debiut i mam nadzieję, że wyjdzie dobrze.
To jest kamień? Nie no, bez jaj, że jeszcze nie mam, nie jestem na powierzchni.
Mielony tylko dobrze, ale
Weźcie sobie jaj ze mnie nie róbcie, naprawdę.
Pamiętam, jak byłam małą dziewczynką i, i po prostu mama pozwalała mi wrzucać to mięso do mielarki i potem się cieszyłam, że wychodzi takie zmielone.
Kobieta rzeźnik.
Poważnie. To jest żart.
Mielony, bo to taki swojski, swojski kawaler.
To są jakieś jaja.
Panie na wydaniu
No węgiel przynajmniej mi się tutaj nasunął na kilo. Przynajmniej to mnie pocieszyło trochę.
Podać. Proszę od razu lokatora, Michał się najął.
O, dobra, znowu jest ziemia. Może to teraz będzie wyjście?
On jest postawnym gościem.
No i szpak, jak to szpak, zacznie marudzić.
Kurde. Brakło kilka bloków.
Czy to będzie jakiś pyszny kotlet w złocistej panierce?
Co tu jeszcze mam? Mam jeszcze te pięć ziemi.
No to jestem w stanie to zjeść jakby z wylizaniem talerza.
Natalia, trudno mi jest ją wyczuć. Pewnie nie będzie zbyt zadowolona, bo nie ma chrząstek żyłek. Kotlet mielony chcę zrobić?
A jak?
O!
Tak!
Deszcz pada.
Tak! Nieładnie. Się przypaliło trochę.
Wygląda dobrze.
Dobra.
Ta panierka będzie smażona, to postaram się ją zjeść.
No, proszę bardzo, jest tu wioska. Więc
Jeśli będzie gotowana lub surowa, to będzie ciężko.
wracamy.
Cudownie, nie ma smalcu, a muszę usmażyć buraki.
O kurde, mam dwa i pół serca.
Tylko spokój możecie uratować.
Czekajcie, gdzie jest ten mój domek?
Już kotlet zostawiłam włączony.
Żegnajcie, mielone.
Ja bez dźwięku, słuchajcie, jestem, więc... Kurde!
Witajcie, Węgierki w cieście.
Mam dwa serduszka.
Nie mam pojęcia, nie wiem, co to są węgierki a, a wiem.
O nie, creeper, nie, proszę. Co ja jestem, jakim jestem idiotą.
Nie może, lecz na pewno.
Nie no, nie no, jestem debilem. Patrzcie, co ja robię w ogóle.
Węgierki, śliwki w cieście na gorąco.
Nie, creeper.
A co?
Ja bardzo lubię takie ciasto.
Ja nie wiem, czy nawet będę chciała to spróbować.
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Oj, Szpak będzie zachwycony, chociaż ja nie wiem, czy on lubi owoce.
No, węgierki lubię.
No, Michał, to jest, kochani, ciasto specjalnie dla ciebie.
Dobra, jest, widzę mój chyba domek.
Ja wierzę, Marta, na pewno będzie super.
Ja pier...
Serwetki.
Są?
Kur...
Są serwetki.
Uff.
Wejdź tu, wejdź tu.
Już się bałam, że nie ma. I by była lipa, tak jak wczoraj u Rafała.
Szybciej.
Goście nadchodzą.
Nie wiadomo czy nawet, nie wiadomo czy Creeper w ogóle za mną był. Akurat jak ja drzwi zamykałem.
Co tam, bracie?
Hm. Nie słyszałem nic. Ale dobra, ja zakończam odcinek. Wróciłem.
Zrobili pasztet, ale
Ja to ja w kolejnym odcinku sprawdzę, czy faktycznie wejście, wyjście,
Naprawdę.
Naprawdę to zbliża się Natalia.
wejście, wyjście zakopane zostało. I co?
Cześć.
Trzymajcie się i pa pa.